Cześć! Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Zdrowe Podejście. Ja nazywam się Dominika Mituła, jestem farmaceutką, coachem i trenerką specjalizującą się w szkoleniach dotyczących komunikacji i motywacji w obszarze zdrowia. Moją intencją do tworzenia tego podcastu jest wspieranie kobiet farmaceutek, dostarczając metody, narzędzia i sposoby, które pomagają rozwiązać codzienne problemy. Po co? Po to, by nie ponosić wysokich kosztów emocjonalnych. Wierzę, że praca również w aptece może przynosić wiele satysfakcji, jeśli zachowamy do niej zdrowe podejście. Tytuł dzisiejszego odcinka to 5 wskazówek dla świeżo upieczonej kierowniczki apteki. Zapraszam. Kiedy po raz pierwszy obejmowałam funkcję kierowniczki apteki, było to dla mnie nie lada wyzwanie. Jako osoba z natury ambitna i zdeterminowana lubiłam mieć wszystko zaplanowane i poukładane. Dość szybko okazało się jednak, że usiłowanie pogodzenia życia prywatnego z pracą bardzo mnie stresuje. Próbuję planować swoje działania zbyt skrupulatnie, a jeszcze większy stres przeżywam, organizując pracę innym, pracę w zespole aptecznym. Wtedy kompletnie nie byłam przygotowana na to, by uwzględnić najważniejszy czynnik ludzki, czyli dogadać się ze współpracownikami. Czy studia farmaceutyczne przygotowują nas do roli kierownika? Czy pięcioletnie doświadczenie wystarczy, by zacząć zarządzać apteką i jej pracownikami i jednocześnie nie wykończyć się nerwowo? Czy początkująca w roli kierowniczki farmaceutka jest przygotowana do planowania pracy innym, łagodzenia i rozwiązywania konfliktów w zespole, czy radzenia sobie z niesubordynowanym współpracownikiem? Co sprawia, że popełniamy podstawowe błędy w pracy z ludźmi? W dzisiejszym odcinku podpowiem, jakie metody mogą ułatwić nam zadanie. Najpierw chciałabym poprosić Cię, abyś wyobraziła sobie taką oto sytuację. Świeżo upieczona kierowniczka apteki zdecydowała podjąć się tej roli, świadoma swojego braku doświadczenia. Lubi wyzwania, wie, że trzeba iść do przodu, aby się rozwijać i, co tu dużo mówić, zmiana stanowiska to także większe zarobki. Pieniądze są ważne. Ma jednak wiele obaw. Nieustannie zadaje sobie pytania, czy sobie poradzę, czy mam już dostateczną wiedzę, by być kierowniczką, czy dam radę udźwignąć odpowiedzialność za siebie, aptekę, jej pracowników? Czy zdołam zrobić to bez uszczerbku na funkcjonowaniu w prywatnym życiu? Jak pogodzić obowiązki z byciem mamą na cały etat?
Apteka, w której pracuję, jest otwarta 7 dni w tygodniu od 8 do 21. Pełni też dyżury nocne kilka razy w miesiącu. Zespół apteczny może i nie jest za duży, bo liczy 8 osób, ale za to jest różnorodny. Nie wszyscy pracownicy chętnie współpracują. Dwie osoby nie kryją nawet negatywnego nastawienia. Uważają, że poprzednia kierowniczka była lepsza, a ta młoda, jeszcze bez doświadczenia, będzie na pewno popełniać błędy. Te właśnie dwie osoby tworzą cichy sojusz przeciwko nowej kierowniczce, szemrają do pozostałych pracowników, że nowa sobie nie poradzi, podważają jej pierwsze decyzje. Mają do niej pretensje, że stan magazynu jest niewystarczający, a to ona przecież odpowiada za zamówienia. Grafik niesprawiedliwie ułożony, ilość nadgodzin przyznana konkretnej osobie mogłaby być większa w jednym miesiącu, za to w kolejnym nadgodzin jest już zbyt dużo. Kiedyś podobno problemów nie było. Teraz winna wszystkiemu jest kierowniczka. W zespole panuje atmosfera napięcia. Mija kilka tygodni stresującej pracy. Kierowniczka dowiaduje się, że dwie pracownice napisały maila ze skargą na nią do właściciela apteki. Ich zdaniem źle nią zarządza, nie współpracuje i należy ją natychmiast zwolnić, zanim narobi większych szkód i w aptece zaczną spadać obroty. W tym czasie kierowniczka robi co może, by sprostać pełnionej funkcji. Wypełnia swoje obowiązki z zaangażowaniem, nawet stara się wziąć na siebie więcej niż może. Nadmiar pracy przytłacza ją. Sprawdza recepty, pilnuje zamówień, pracuje nad polityką cenową, by przyciągnąć do apteki nowych pacjentów. Ma taką możliwość. Bierze na siebie dyżury nocne. Nawet jeśli ma wolną sobotę lub niedzielę, trudno jej nie myśleć o pracy. Jeśli dzwoni telefon z apteki, odbiera, a nawet po skończonej rozmowie myśli jeszcze o temacie, którego rozmowa dotyczyła. Przy tym wszystkim jest młodą mamą. Po pracy wraca do domu, robi zakupy, gotuje, pierze i ogarnia zwyczajną rzeczywistość. Niestety przeżywa silny, przewlekły stres. Trudno jej pogodzić pracę z rodzinnym życiem. W jej opinii w obu przestrzeniach pełni swoje role niewystarczająco dobrze. Z dnia na dzień robi się coraz bardziej zmęczona. Stara się jednak nie narzekać i dawać radę. Dwoi się i troi, aby spełnić swoje własne oczekiwania. Bycia dobrą matką i jednocześnie dobrą kierowniczką apteki. Jej ciało jednak zaczyna się buntować. Co najmniej raz w miesiącu dopada ją trwająca 2 dni migrena. Ból i zawroty głowy, nudności nie są dla niej wystarczającym powodem, aby wziąć zwolnienie, pomimo że czuje się fatalnie. Czuje jednocześnie, że powinna świecić przykładem, a nie brać L4 z tak błahego powodu. Przed jednym z dyżurów nocnych ma napad migreny. Wie, co może ją spotkać w nocy, ale odmawia pomocy koleżanki, która widząc jej coraz gorszy stan, proponuje wzięcie dyżuru za nią.
Po północy zawroty głowy są tak silne, że za każdym razem, gdy chce wstać i podejść do stojącego przy okienku nocnym pacjenta, najpierw biegnie do toalety zwymiotować. Po zakończeniu obsługi otula się kocem i marzy, by dotrwać do rana. Nie dzwoni po pomoc. Nie będzie nikomu zawracać głowy. I tak dręczy ją nieustanne poczucie winy, że nie jest dość dobra. Wytrzyma. Da radę. Musi. Czy twoje życie przypomina czasem udział w Runmagedonie? Od zwykłego wyścigu biegowego Runmageddon różni się tym, że trasa usiana jest przeszkodami, których nie da się ominąć. Zawodnicy muszą pokonywać ekstremalnie trudne przeszkody, czołgają się w błocie, skaczą przez głębokie rowy, wspinają się po linie rozwieszonej nad wodą, przedzierają się przez gęsty dym, wdrapują po ścianach, przeciągają opony czy skaczą do lodowatej wody. Organizatorzy Runmageddonu dokładają wszelkich starań, aby pokonywanie ustawionych przeszkód dostarczało iście piekielnych wrażeń uczestnikom. Może kiedyś widziałaś zdjęcia uczestników na Facebooku. Dlaczego o tym mówię? Natalia de Barbaro w książce Przędza nazywa taki życiowy stan Rushmagedonem. Pisze, kiedy moje życie jest jak Rushmagedon, jestem w nim trwale nieobecna. Na zewnątrz, w ciągłym ruchu, więdnę od środka. To jest jak trwałe porzucenie. Jestem jak dziecko, którego matka wyszła i nie wraca godzinę, dwie, trzy. Nie ma jej wieczorem ani następnego ranka, aż w końcu rozumiem, ona nie wróci. Wtedy to małe zostaje zamrożone. Autorka pisze dalej tak. Częścią Rushmagedonu jest to, że należy go wykonywać tak, żeby nikt się nie zorientował, że jest ciężko. Bo jednym z zadań, które stawia się przed kobietami, jest rozświetlanie codzienności kolegom z biura, partnerom i szeroko pojętemu społeczeństwu. Opisana historia kierowniczki przypomina ten Rushmagedon i jest z życia wzięta. Można powiedzieć, że owa kierowniczka stała się mistrzynią wykonywania zadań jedno po drugim, bez cienia skargi czy narzekania, płacąc niestety wysoką cenę. Migreny zaczęły uniemożliwiać jej normalne funkcjonowanie, a emocjonalnie znalazła się na pograniczu depresji. Ale jakie wnioski możemy wyciągnąć z tej historii? W jaki sposób można przygotować się do objęcia funkcji kierowniczki apteki tak, aby pracując zachować zdrowe podejście do siebie i swojej pracy? Po pierwsze, warto zadbać o balans między pracą a własnym samopoczuciem. I ja wiem, to wcale nie jest łatwe. Dbania o siebie nie uczą nas nie tylko na farmaceutycznych studiach, ale i na żadnym szczeblu edukacji. Już od podstawówki wymaga się od nas bycia grzeczną, dobrą uczennicą, dobrą córką. Czy ktoś mówił do nas, zadbaj o siebie, dziewczyno, odpocznij, wyśpij się najpierw, zrób sobie przerwę?
No właśnie. Skąd więc mamy nauczyć się, jak o siebie zadbać? Może przewracasz teraz oczami i myślisz sobie, a skąd ja na to czas wezmę, jeśli na mojej liście zadań jest tyle punktów do odhaczenia, a akurat dbanie o siebie jest na ostatnim miejscu. A może masz przekonanie, że dbanie o siebie jest egoistyczne i samolubne? Spróbujmy więc odwrócić tę myśl. A gdyby dbanie o siebie i swój stan fizyczny i psychiczny było naszym punktem wyjścia? Można powiedzieć, że jak paliwo w mentalnym samochodzie. Z pustym bakiem daleko nie pojedziesz. Owszem, możesz wyjść z auta i je pchać, nawet pod górkę, spoko, ale przyjdzie taki moment, że opadniesz z sił. Nie muszę Ci zapewne przypominać, jak ważny dla prawidłowego funkcjonowania jest sen, ruch, odżywcze jedzenie czy zabiegi na ciało. A może muszę? Chociaż podstawy fizjologii mamy teoretycznie w małym palcu, tylko zdaje się, że nie zawsze teoria przekłada się na praktykę. Odnoszę wrażenie, że często w codziennym życiu pomijamy zupełnie aspekt psychiczny lub nie do końca zdajemy sobie sprawę z tego, że emocje, które się w nas pojawiają, realnie wpływają na nasz stan zdrowia. Czas na kilka faktów. Absolutnie każda z nas, nie tylko opisana przeze mnie wcześniej kierowniczka, narażona jest na stres. Awaria internetu w aptece, roszczeniowy pacjent, nagła nieobecność pracownika czy wysoka suma preparatów przeterminowanych w danym miesiącu. Codzienne sytuacje wymagają naszej decyzji przy czujnej obserwacji pracowników. To taki aspekt dodatkowy. Jeśli stres ma charakter pozytywny, na przykład towarzysząca jakiemuś wydarzeniu krótkotrwała ekscytacja, mówimy o eustresie. Pomaga on nam przygotować się i zmobilizować do zadania. Jeśli jednak sytuację oceniamy jako negatywną, może uruchomić się mechanizm walki lub ucieczki. Stresory bywają różne. Stresory fizyczne w aptece to na przykład hałas, głód, zmęczenie fizyczne, nadmiar bodźców, gorąco, zimno czy zupełnie od nas niezależna zmiana ciśnienia atmosferycznego. Stresorem psychicznym może być pośpiech, obawa, że nie sprostamy zadaniom, czy poczucie, że nie mamy pełnej kontroli nad tym, co dzieje się w aptece. Stresory społeczne to na przykład konflikty w aptecznym zespole, czy niezapowiedziana, a nawet zapowiedziana kontrola z WIF. Tam, gdzie pojawia się stres, tam pojawia się zawsze reakcja naszego ciała. No więc co dokładnie się z nim dzieje? Pierwsza po dotarciu sygnału do podwzgórza uruchamia się część współczulna autonomicznego układu nerwowego. Rdzeń nadnerczy zostaje pobudzony do zwiększonej produkcji adrenaliny i noradrenaliny. Wszystko oczywiście dzieje się błyskawicznie i bez naszego świadomego udziału. Adrenalina i noradrenalina z przytupem rozpoczynają w organizmie niezłą imprezę.
Naczynia krwionośne w mózgu i mięśniach szkieletowych rozszerzają się, krew niczym dudniąca muzyka dociera do komórek i tkanek, bombardując je tlenem. Serce w szalonym tańcu zwiększa częstotliwość skurczów, ciśnienie tętnicze rośnie, częstość oddechów się wzmaga, a oskrzela rozszerzają się, by zwiększyć natlenowanie krwi. W tanecznym transie źrenice ulegają rozszerzeniu, prosząc o więcej światła na imprezie. Brakuje jeszcze tylko glukozy. Zostaje ona momentalnie wytwarzana w wątrobie w procesie glikogenolizy i uwalnia się do osocza. Teraz ciało gotowe jest do walki, do działania. Nawet jeśli cała impreza trwa tylko chwilę, muzyka po kilku minutach lub godzinach przenosi się w jeszcze jedno miejsce w naszym organizmie. Na bramce w lokalu stoi ochroniarz Mietek, który właśnie dowiedział się o całym zamieszaniu. Mietek to oś podwzgórze przysadka nadnercza. Mietek może zrobić porządek. Żeby nie zamęczyć Cię naukowym nazewnictwem, którego i tak dość było na studiach, powiem krótko. Podwzgórze wydziela kortykoliberynę. To powoduje, że z przysadki wydziela się kortykotropina, a to z kolei powoduje, że kora nadnerczy wydziela do osocza krwi glikokortykosteroidy z kortyzolem w roli głównej. Co zrobić? Tak działa Mietek. On na bramce nie potrzebuje mięśni. Ma kortyzol. Kortyzol lubi w ciele porządzić. Działa przeciwzapalnie, stabilizuje ciśnienie, przywraca metabolizm węglowodanów, białek i tłuszczów na właściwe tory. Jednocześnie mówi do podwzgórza, tego samego, które spowodowało w efekcie uwolnienie adrenaliny i noradrenaliny. No więc mówi: hola, hola, czas skończyć imprezę i iść grzecznie do domu. Na zasadzie tak zwanego sprzężenia zwrotnego informuje też przysadkę. Sytuacja opanowana, wyluzuj. Kortyzol stopniowo, ale skutecznie wyhamowuje reakcję stresową i trzyma organizm w ryzach. I między stresem a panem Mietkiem układałoby się w zasadzie piękna współpraca, gdyby nie jedno ale. Gdyby stres nie był przewlekły. Bo gdy stres jest przewlekły, nawet pan Mietek gubi się w tłumie roztańczonych hormonów, a kortyzol zaczyna robić więcej szkody niż pożytku. Nadmiar kortyzolu wywołuje zwiększone działanie adrenaliny na naczynia krwionośne, powodując ich skurcz, zwiększone ciśnienie. Rytm serca ulega przyspieszeniu, mogą pojawić się nagle bóle głowy, a po ich ustąpieniu wyczerpanie i zmęczenie.
Zbieżność z sytuacją naszej kierowniczki przypadkowa? Co jeszcze dzieje się, gdy w organizmie mamy nadmiar kortyzolu? Zmniejsza się liczba limfocytów, przez co poziom odporności organizmu niestety wyraźnie spada. Ciało staje się bardziej podatne na różnego rodzaju infekcje. Kortyzol wpływa także na gospodarkę wodno-elektrolitową, powoduje zatrzymanie sodu w organizmie i może być przyczyną obrzęków. Ale to nie koniec. Kortyzol wpływa zarówno na ośrodkowy, jak i na obwodowy układ nerwowy. Mogą pojawić się więc drżenia, zaburzenia czucia, niepokój czy agresja. Oprócz tego kortyzol powoduje szereg zaburzeń metabolicznych, ponieważ wpływa na gospodarkę białkową, lipidową oraz węglowodanową. Dlatego też, mimo że nasza dieta się nie zmieniła, możemy w sytuacjach stresu przewlekłego zauważyć wahania wagi. No i ostatnie, kortyzol wpływa negatywnie na układ kostny i mięśniowy. No dobra, dużo tych faktów, ok. Wiemy już, jak przewlekły stres wpływa na nasze ciało. W takim razie zdajemy sobie sprawę z tego, jak ważne jest zadbanie o to, by nauczyć się, jak sobie z nim poradzić. Jest na to wiele sposobów. Mogę powiedzieć, z jakich ja korzystam, a Ty na pewno możesz znaleźć swoje, indywidualne. Po pierwsze, dbam o 7 godzin snu codziennie. Po drugie, staram się jeść zdrowe posiłki w regularnych odstępach czasu. Głodna robię się po prostu nerwowa i trudno mi skupić się na zadaniach, a tym bardziej zapanować nad mogącymi pojawić się nieprzyjemnymi emocjami. Po trzecie, staram się każdego dnia zrobić coś przyjemnego tylko dla siebie. Pół godziny malowania, 20 minut medytacji, krótki spacer, trening czy zabranie siebie na kawę. Zauważ, że to są naprawdę małe rzeczy, ale one pozwalają oderwać się na chwilę od tego, co zabiera naszą uwagę. Dla ciebie może być to zupełnie coś innego. Chodzi o to, aby świadomie dać sobie czas dla siebie, jednocześnie nie planując jutrzejszego obiadu czy też grafiku na następny miesiąc. Czwarta wskazówka. Każdy człowiek na tej planecie popełnia błędy. Więc myślę o sobie dobrze, nawet jeśli coś pójdzie nie tak, bo daję sobie również to prawo. Ktoś powiedział, że z błędami jest trochę jak z zakurzonymi półkami. Jak kurzu nie ma, to nikt z tego nie dostrzega. Ale jak półka jest zakurzona, to wszyscy widzą, że nie posprzątałaś. Podobnie, jeśli na 10 rzeczy, które zrobisz w życiu, popełnisz jeden błąd, To ten błąd możesz postawić w centrum uwagi, nieustannie go rozpamiętywać, albo po prostu zaakceptować, wyciągnąć wnioski i pracować dalej. Trudno, co się stało, to się nie odstanie, nie ma potrzeby nadmiernie tego roztrząsać. Dlaczego nie dajemy sobie przestrzeni na błędy? Cóż, w większości wynika to z naszej kultury, mentalności i sposobu wychowania. Duży udział ma tutaj szkoła, która nie tylko nagradza za dobre wyniki, ale też karze za złe, na przykład złą oceną. Taki system rozliczania za umiejętności budzi w nas strach przed popełnianiem błędów i przed karą, jaka nas za te błędy czeka. Jest jeszcze inny powód, dlaczego odczuwamy swoje błędy mocniej niż sukcesy. Może być po prostu tak, że sukcesy posiadają mniejsze natężenie emocjonalne niż porażki. Jest tak dlatego, że emocje, które są dla nas nieprzyjemne, odczuwamy silniej, bo często w przeszłości ratowały nam życie w jakiejś niebezpiecznej sytuacji. Dziś również nieprzyjemne emocje napędzają nas do działania i sygnalizują, że coś jest nie w porządku, że należy to zmienić. Przyjemne emocje także mają taką funkcję, ale nie działają na nas tak mocno. Prostym przykładem są wiadomości telewizyjne czy na portalach informacyjnych. Jest tam o wiele więcej nieprzyjemnych informacji niż przyjemnych, ponieważ one powodują powstanie silniejszych emocji, więc bardziej przykuwają uwagę. Dlatego często zdarza się, że pozwalamy, aby jeden błąd przyćmił wiele wcześniejszych, nawet tych małych sukcesów. Warto obiektywnie spojrzeć na swoje działania i nie być dla siebie zbyt surową. I piąta moja wskazówka. Jeśli czegoś nie umiesz, naucz się. Aktualnie jest mnóstwo szkoleń, kursów, studiów podyplomowych, które pomagają nabyć potrzebne w pracy kierownika kompetencje. Nikt nie rodzi się ze wszystkimi wrodzonymi umiejętnościami i wiedzą potrzebną, żeby objąć kierownicze stanowisko, współpracować z ludźmi czy myśleć strategicznie. Niektórzy to mają, niektórzy po prostu muszą się tego nauczyć. Ja sama zrealizowałam studia podyplomowe z psychologii zarządzania, zdobyłam certyfikat coacha, mam na koncie kurs trenerski. Wszystkie dostarczyły mi ogrom wiedzy i umiejętności, które wykorzystuję codziennie. I to nie tylko w pracy, ale i w przestrzeni osobistej. Więc jeśli zastanawiasz się, czy inwestować w siebie, i mówię teraz o edukacji, moim zdaniem ta inwestycja zawsze zaprocentuje i zawsze się zwraca. To tyle dziś ode mnie. Mam nadzieję, że ten odcinek pomoże Ci lepiej radzić sobie, szczególnie na początku w roli kierowniczki apteki. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Cię serdecznie.